O. Jejku. Od czego tu zacząć? <clears throat> Dziękuję, Tymen. Pozdrawiam. Od czego by tu zacząć? Mamy tutaj dużo do pogadania. Jeszcze nie mogę kamerki włączyć, wybaczcie, kochani. Niestety. Jeszcze nie jestem na to gotowa. Ale no, do tego przejdę później. Będę musiał, będę musiał... O, ja wiem, jak to powiedzieć. Ogólnie jest ta, taka kwestia, że, że tak powiem, dużo nad tym myślałam. Całe moje życie. Nigdy o tym nie mówiłam głośno, bo wiadomo, że żyjemy w bardzo homofobicznym społeczeństwie. Nawet czasem kłamałam, że głosowałam na Konfederację po to, żeby były osoby, które... Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Bardzo miło. Bardzo miło.
Biko. dziesięć złotych. Dzień bez donate, dzień stracony.
Dziękuję, bardzo doceniam. Ogólnie tutaj dużo powysadzałam też między live'ami, żeby było mniej roboty na live'ach, ale sami rozumiecie, jak wygląda cała sytuacja. Że tak powiem, no, dzięki Bartes za dwanaście złotych na superczacie. Pozdrawiam. Nic nie słychać? Nie no, mam nadzieję, że jest dobrze. Podgłoś się, Tidzimisio. Ojeju, to jest bardzo trudna sytuacja dla mnie. Zawsze myślałam, że dam radę z tym zwalczyć, ale ostatnio po, po tych wszystkich donatach, jakie dostaję, zdałam
Ty pazerna świnio.
Mark Spyl.
sobie sprawę, że stać mnie na korektę płci, na zoperowanie siebie.
cztery złote sześćdziesiąt osiem groszy. TIDZIMI, czemu musiałeś to zrobić? Teraz czat to będzie jedno wielkie bagno.
Ponieważ zauważyłam, że dzięki waszym donatom mnie stać
Ty pazerna świnio.
Pablo.
na to.
trzy złote siedemdziesiąt groszy.
Wysyłaliście mi tyle donate'ów, że mnie stać na to wszystko.
Przejdźmy do rzeczy. Powiesz U W?
Owo? Oczywiście, że powiem. Jeszcze nie jestem gotowa, żeby wam ujawnić swój nowy wizerunek, bo troszeczkę się zmienił od tego, co widzieliście na miniaturce. Mm, więc, no, sami rozumiecie. No, ale dzisiaj prawdopodobnie jeszcze będę gotowa na to, żeby wam to wszystko ujawnić. Szczerze mówiąc, nienawidzę cię. Rozumiem. Rozumiem. Niestety hormony zaczęły działać, dlatego nie mam siły specjalnie mówić, ale że daily trwa, a ja jestem osobą honorową, no to wiadomo, że muszę tutaj działać jak najbardziej, wiele rzeczy robić. Zakrztusiłam się na to. <laughs> Coraz częściej będziesz, moja kochana przyjaciółeczko, słyszała to na moich live'ach. Będę starała się częściej to mówić. Myślę, że ogólnie podjęłam w końcu dobrą decyzję. Roxu płacze teraz. Roxanne też się prędzej czy później ujawni.
Roxu na pewno to zrobi. Wszyscy się Minecraftowi youtuberzy ujawnią. Przyszedł czas i na mnie. Niestety. Przyszedł czas i na mnie. Granie w Minecrafta i nagrywanie go wśród męskiej społeczności bardzo to zmienia. Więc to jest, tak jak napisał Dewu, nieuchronny los minecraftowego youtubera. Niestety tak to będzie wyglądało. Kim jesteś? Sobą. Noc ujawniania youtuberów! <laughs> Dobra, rozwaliło mnie to. Siema!